Przepraszam. O, i to było genialne.
In a few weeks, I will get time to realize it's right before my eyes, and I can take it if it's what I want to do. In a few weeks, I will get.
Yo, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony... Ja... Nie!
Co?
Oczywiście to... Czek.
Co tyś zrobił?
Moje enchanty.
Co?
Nie! Nie, proszę.
Co ty zaś robisz? Ja ci
A nie, dobra, są. Ja piska. Ja, zobaczysz na odcinku, to... What the fuck. To musisz po prostu widzieć to, co teraz się tutaj stało, to oczywiście było mega. Ale witamy was w kolejnym odcinku naszej wojny. Tak.
Serii. Nowej serii?
Serii. Tak.
Nie o treści.
Drugi odcineczek, tak. No i tak, by the way, to teraz...
By the way, tak. By the way.
No, znalazłem sobie już tu miejsce, w którym ten, no, na poprzednim odcinku i tak, teraz pytanie. Filip, skąd ty masz te wszystkie rzeczy? Otóż to, poza odcinkiem, zresztą jak my mówili też w ostatnim odcinku, że surowce pozbieramy, możemy sobie pozbierać poza odcinkiem, tak.
Tak.
I byliśmy, no, znaleźliśmy taki cave, w którym zresztą też my byli na Minecraft na modach. No i postanowiliśmy go zwiedzić, tak. Dużo żelaza, dużo tego, były tam diaksy, niestety nie wzięliśmy ich z tego powodu,
Bez sensu, takie.
gdyż tam było bez sensu.
Za łatwo to wszystko.
Tak, za łatwo, no. I postanowiliśmy je zostawić. Tak, postanowiliśmy, że je zostawimy i sami je weźmiemy. I oczywiście w naszej paczce pozostała dodana nowa modyfikacja Parachute Mod.
Parachute!
Tak.
Juhu!
Tak, i zaraz wam oczywiście jak zrobimy ten, że tak powiem, ten spadochron, to wam zademonstruję. Nie zbieram się.
Ale tylko to jest bez sensu, bo <laughs> jak spadnie
Tak, no jest pewien bug, i który wam zresztą go pokażę, a teraz Mr.
pomocy nawet.
Ojo pomoże. Bo i powie to. <laughs>
Tak, jest taki bug, że na przykład jak otwieramy sobie spadochron, jak gdy spadamy w dół i go zamkniemy na shifcie i będziemy lecieć w dół i zaś otworzymy, to będzie leciała na przykład wełna i stringi
Tak.
Tak, stringi.
I cały czas jak będziecie tak zmieniać, że zamykać, otwierać, zamykać, otwierać, to będzie wam taka nieskończona ilość tego wełny leciała i tych stringów.
No i stringów, tak, oczywiście.
No i mamy tak jakby co za darmo spadochrony.
No tak, no a jeszcze powiemy wam, że spadochron się nie niszczy, ponieważ ma ilość tam razy użyć. Tak, więc no powiem, iż to jest...
Niszczy się, ale... Oj,
Niszczy się, ale powoli. Więc... <laughs> Nie wiem, czemu mi to rozwali ten creeper podły. Nie przepadam za creeperami, ale mam nadzieję, że uda mi się tutaj to jakoś spoczko teraz ogarnąć, bo było fajnie. No i jak zacząłem nagrywać, to zresztą widzieliście, wybuchło. Tak, no
kurde, nie chcę nocy.
tu widać dużą ilość żelaza. Oczywiście Bottle Enchanting i Enchanting Table to było to już po prostu tam w tych cave'ach, no. Cave'ach.
Te cave'y są też takie trochę bez sensu.
Głupie, bez sensu, ponieważ znajdują się duża ilość. Oczywiście nie, że nie wzięliśmy tylko diaksów, no owszem, były tam inne takie, że tak powiem, no większe nagrody, no ale postanowiliśmy nie ułatwiać sobie sprawy i postanowiliśmy zostawić.
No. Je zostawić tam. Spotkaliśmy się nawet z Filipem. To nie jest tak już takie proste.
Tak, ale nie walczyliśmy.
Już nie jest takie proste.
Tak. No i jeszcze z racji, że nagrywamy to 26 grudnia, drugi dzień świąt, inaczej pierwszy męczennik Szczepan był tutaj, znaczy no nie był tutaj, znaczy no dobra, no był tutaj i nam postawił skrzynki świąteczne, tak. Tak, no i oczywiście ziomeczki, jeśli chcecie, by seria się częściej pojawiała na naszym kanale, no to oczywiście nie zapomnijcie dodać do ulubionych czy jakiś kciuk, kurde, nie, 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 nie.
W górę. Bardzo to nam pomaga, ale niektórzy są takimi hejterami, że...
To było fajne. Tak, no i napiszcie, jak chcecie, jakiej chcecie długości oczywiście odcinki, ponieważ dla nas to nie jest problem, no a troszeczkę często z czasem jest nam się nie wyrobić na odcinek, w takim sensie, gdyż, no jakby to powiedzieć, no chcemy dużo zrobić na odcinku, a wychodzi potem, że więcej gadamy niż robimy, czy jakiegoś się zabijamy, czy bawimy, więc napiszcie, czy możemy sobie pozbierać surowce poza odcinkiem, jakieś tam dodatki takie inne dobudować, czy po prostu chcielibyście to ogólnie wszystko dokładnie mieć udokumentowane, jakiej długości te filmiki.
No.
I
Mamy pomysł, żeby livestream też zrobić, ale...
osoby oglądające nas, jeśli oglądacie to do tej pory, jesteście spoko. O, wątpię, żeby dużo osób to oglądało do tej pory. Choć zdarzają się tacy nieliczni.
Tak.
Masz skórę?
Mam, ha, trzeba iść na polowania, ha, ha, ale jestem chyba 1000 klocków od domu.
A wcześniej coś mówili, że nie miałeś enchantingu.
Wiem właśnie, ale to mogę ci dać, ale później dopiero, wiesz.
Mhm.
To wiesz, to takie wymienianko.
Kurwa, krów tu nie ma. W każdym razie zrobimy karnego.
Karnego.
No powiedz, jak ci to wygląda, no o. No jak to wygląda, Ripcord? No co on to przypomina, no inaczej, no.
Fuck, za chwilę będą się spawnowały te. Jak ja nie lubię tych potworów.
Jolo, idę po krowy. <laughs> Dobra, cisnę po krowy, może się uda.
I to chcesz trochę tego skóry?
Teraz tu właśnie krówki znalazłem. Ale to nie znaczy, jak będziesz chciał ten, to w każdej chwili możesz przyjść. Tylko jak będę w domu, okej? Bo nie chcę teraz wracać, bo jestem...
Okej.
Nie będę ukrywać, że daleko, a muszę pamiętać drogę do domu, bo...
To poczekaj, bo ja muszę jeszcze iść do... Wiesz gdzie, <laughs> do takiego miejsca. Takiego fajnego.
Do mojego domu, tak?
Nie.
To gdzie?
W moim prawdziwym domu, wiesz gdzie tam...
Do kibla.
Nie, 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 do kibla. <laughs> Nie no, dobra, muszę iść.
Tak, do kibla.
<laughs> Dobra.
Okej.
Czekaj, zawracam.
Więc dobra, jesteśmy z powrotem i... Tak, nie będę udawać, że jestem zaskoczony, że niby w tej chwili to odnalazłem. Odnalazłem to przed chwilą, jak krówki zabijałem, ponieważ nie chciałem marnować czasu. No i pomyślałem, czemu by tu nie wstąpić?
A gdzie co?
Nieważne. Biedronkę znalazłem.
Ja. Wioskę.
Nie, wioska nie. W sumie nawet nie wiem co.
To co?
Zamek, tak można powiedzieć. Taką główną kwaterę Adolfa Hitlera.
Aha.
Nie, a tak naprawdę... What the fuck? Tak naprawdę to... Kilofa nie mam. Tak naprawdę to coś znalazłem takiego typu, że nawet nie wiem, co to jest. Znaczy, no to jest zamek.
Taki kwadrat?
No.
Sześcian taki jakby?
No. Dobra, wbijam.
To ja też to znalazłem, to jest głupie. Uważaj tam, bo tam są, wiesz co tam jest? Płytki naciskowe, które wybuchną.
Wiem właśnie, wiem.
No i właśnie.
Nie! A ja tu wbiłem, Piotrek. Nie no, nie mam. Nie mam płytek naciskowych. 4 mob spawnery, jedna skrzynia. I Battle Enchant, Battle Enchant, Bookshelf, Brewing Stand. No i tyle. A wiesz, co pod tym było?
Co?
Nic. <laughs> Dobra. No super. What the fuck?
Tak fajnie. Okej, wyszedłem. Tak więc chciałem znaleźć krówki, więc krówki już znalazłem. Byłem w tym, więc myślę, że możemy w tej chwili akurat Kurwa, nie denerwuj mnie, okej? Okej? No. Co się gapisz, no co? No, no, no kurwa, nie denerwuj. Okej, więc dobra. Myślę, że teraz udamy się do... A pierdolę. Do domu. Okej, no to dobra, jesteśmy. Jestem już praktycznie w domku. Tak, wcześniej jeszcze od 14 węgla pozbierałem.
Tak.
No to dam, niech się to dopali, proszę bardzo, no pal się, pal. Tu zresztą już nie muszę, więc tutaj se myślę, że możemy dać beef. Raw beef. Raw pork chop. Okej. <laughs> Więc dobra. Chciałem wam zaprezentować właśnie jak tego backpack. Znaczy nie no back. Już to myli. Parachute mod. Więc tu postawiamy 3. Tu postawiamy 2, jeśli się nie mylę, i skóra na dole. Tak. I powstał nam parachute. Do uruchomienia paraszuta potrzebujemy karnego. Tak. Tego nie, to musimy mieć niestety na pleckach, więc będzie nam krawacik było widać.
Tam, tararam, tam, tam.
Co?
<laughs> Więc jestem tu.
Where?
Już latam tu.
Nie widzę cię.
Jak nie?
Chyba coś ci się pomieszało bez obrazy.
Ja cię widzę.
Skaczę. Dobra, widzę cię też. No i tak, a F5. No i lecimy, że tak można powiedzieć. No tam jest Mr. Oja. Okej, więc dobra, jesteśmy. No i chcę wam zaprezentować to, jak to dokładniej wygląda ten bug. Najpierw wylecimy sobie, żeby nam chmurki nie przeszkadzały. Więc tak, a naciskamy Shifta, żeby po prostu rozłączyć spadochron, na lagi są. Tak, Shift. Musimy poczekać chwilkę, bo lagi. Spadamy, naciskamy. No i niestety nie było tego tu widać dobrze. O, teraz wyleciały nam, dokładnie już tu mamy 5 wool, a mieliśmy chyba jedną tylko. O, i znowu wyleciały i to się tutaj na ziemi znajduje. Ja se znowu jeszcze raz wylecę. Nacisnę Shift, otworzę spadochron, a tam to poleciało. Tak, więc teraz se genialnie wylądujemy i będziemy robić domek. Ok.
Okej, więc dobra. Jesteśmy już... Już jesteśmy, no. Po prostu. I odcinek już dobiega końca. Znaczy, no już dobiegł końca. Jeszcze zjem sobie prędko mięsko. I tą stronę, tutaj to, jak tu widać dokładniej, no to chcę, żeby to wyglądało tak samo jak to tutaj.
No, przed chwiląście to mieli widoczne. Tak. Tylko no, brzydki efekt tych czerwonych skrzynek jest, ale to za niedługo po świętach myślę, że... Znaczy, no nie myślę, no będzie już normalny. Tak, sufit jeszcze trochę pusty, jeszcze coś pokombinuję potem. Więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że to ogólnie Wam się odcinek spodobał. Jeśli zanudzaliśmy, daj łapkę w górę. Jeśli nie zanudzaliśmy, to daj łapkę w dół.
Aha.
Dodawajcie do ulubionych, do innych, jakich tam chcecie. Powiedzcie, czy chcielibyście odcinki z kamerką.
Właśnie, też no.
Nie, Piotrek? Tak, no to po czasie myślę, że ten. W następnym odcinku będę kończyć domek, znaczy następny odcinek będzie u Piotra. Znaczy no, z widoku Piotra. Tak.
Tak. To kończymy.
Mr. Tak, ja w przyszłym odcinku dokończę sobie to budować, więc zobaczycie w czwartym odcinku to, tak? Jak to będzie już gotowe, myślę. I w czwartym już odcinku będę szykował broń. Tak.
Tak.
Ja już nie będę zanudzał. Był z wami Filip oraz...
Mister Ojo.
Dobra, więc odcinek dobiegł końca. Trzymajcie się, do usłyszenia. Dzięki, cześć i na razie. Good night! Booyah!